Cześć, nazywam się Leszek, prowadzę blog Elektryczny Dom. Dzisiaj o trzonkach. Trzonek E27, najbardziej popularny. Tutaj mamy na zdjęciu zwykła żarówka, to jest trzonek E27. Dioda LED może mieć, też popularna E27 i świetlówka energooszczędna, też trzonek E27. To jest najbardziej popularny rodzaj trzonka. Stosowany powszechnie w użyciu. To jest taki duży, żebyśmy zawsze wiedzieli, że duży to jest E27 i popularny. Następnym trzonkiem jest trzonek E14. Przygotowałem żaróweczki. To jest mały taki trzoneczek. O, świetlówki energooszczędne, świetlówki takie reflektorkowe, bardzo popularny jest z nich trzonek. To są sopelki, proszę bardzo, takie podłużne, okrągłe, kuleczkowe. No i oczywiście LEDowe, proszę, najnowsze. To są mały trzonek, ten najbardziej popularny, to jest trzonek E14, proszę, różne rodzaje zastosowań tego trzonka.